Siemaneczko, z tej strony Śmiechol. Dzisiaj prezentacja e, pirobajerów, takie fruwające meduzy. E, nie miałem tego nigdy przedtem. Towar dostępny u Klaska, kod produktu L M sześć M, dwadzieścia gram na całą paczkę. Data produkcji dwa tysiące dwudziesty, z tego co tutaj widziałem, więc nie wiem, czy jest jakaś nowsza partia na, e, dostępna. E, są wszystkie niezbędne informacje odnośnie Q R kodu, mm, Klasek, logo Klaska, no i to tyle. E, cenę, jak znajdę, dodam oczywiście Wam w opisie. E, no i co? Palimy to, zobaczymy, jak to sobie fruwa, lata, e, strzela. E, także zobaczymy, przetestujemy i dajcie znać w komentarzu, czy Wam takie pirobajerki też się podobają lub też nie. Także lecimy dalej. Dobra, lecimy z tymi meduzami. Powiem Wam, wyglądają całkiem zacnie. Cztery sztuki takich dużych <laughs> czołgów, troszeczkę można powiedzieć, e, z takim bąkiem. Mam nadzieję, że to będzie fajnie latało. Więc postawimy sobie jedną sztukę tutaj, może na takim prostym. I co? Pal to, majster. Wy-, wyłącz lampę, żeby to przyciemnić trochę. Wow! Ty, fajne to było. Tylko tak troszeczkę delikatnie latało, nie? Już myślałem, że to się tam zakręci w tych krzakorach. Kurde, ale ładne. Wow. Druga sztuka. Ty, no podobało mi się to. Tylko to trzeba uważać, żeby to na nas nie poleciało. O! O, ten już le- lepiej. Wow, ty fajny pirobajer, nie? Powiem ci, że kurde, no siada mi to, kurczę, fajnie, fajnie. Dużo, dużo takich bączków jakichś zrobionych bez użytecznych, a to jest naprawdę fajne. I krakling! <laughs> Dobre, kurde! Ocenka będzie dobra. Ostatnia sztuka. Chyba też będzie kracklingowa, może dwie takie, dwie takie są.
Nie no, czad! <laughs> Spodobało mi się to! Ja chyba lubię pirobajery, będę, będę więcej testował. Te meduski, nie wiem ile kosztują, kurczę, bo może też ocena, nie, nie uwzględniając ceny, kurczę, dziesięć na dziesięć, mi się podobały, naprawdę fajne, ciche bączki, fajnie latały. Ten pierwszy troszeczkę nisko, ale później się zdecydowanie lepiej rozkręcały. Fajne iskry, dużo, dużo takiego fanu, nie za głośne też, no jak na PiroBajer, myślę, że fajne, całkiem fajna zabawa z takich, z takich meduzek. No i nie wiem jaka cena jest, dodam cenę w opisie, postaram się ją znaleźć, także może, może jak będzie drogo, drogo ta paka wychodziła, to, to dziewiąteczka na dziesięć, ale jakbym miał nie uwzględniać ceny, to dziesięć na dziesięć. Fajny, naprawdę PiroBajer mi się bardzo podobał. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się też podobało. Pamiętajcie odwiedzić Odpalaj. To by było na tyle. Trzymajcie się. Hej.